Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie z powrotem na moim kanale, a dzisiaj przygotowałem dla Was recenzję kolejnego już komputera, który właśnie na gorąco w dniu dzisiejszym złożyłem dla jednego z moich widzów. Sprawdźmy, jak prezentuje się ten zestaw pod względem wydajności, temperatur, wyglądu oraz opłacalności. Czy warto kupić taki sprzęt? Zaraz wszystko sprawdzimy. Zanim przejdę do prezentacji tego sprzętu oraz do testów, spójrzmy na podzespoły, które składają się na ten komputer. Dysk SSD ADATA Legend 900, ColorBox 2 TB, szybki dysk SSD PCI Express 4.0 o prędkościach odczytu do 5000 MB na sekundę. Płyta główna Gigabyte B760 Gaming X AX. Posiada ona wbudowane Wi-Fi 6E i Bluetooth 5.3, co zapewnia nowoczesne opcje łączności. Chłodzenie MSI MAG CoreLiquid M360 ARGB. Jest to chłodzenie wodne, efektywne chłodzenie cieczą, które nie tylko dobrze wygląda, ale i skutecznie obniża temperatury mocnego procesora. Założyłem tutaj do tej obudowy w tym zestawie także dodatkowe dwa wentylatory AeroCool PGS Duo 12 ARGB 120 mm. Wentylatory z podświetleniem ARGB poprawiające przepływ powietrza w obudowie, ponieważ standardowo fabrycznie na bocznej obudowie dwóch wentylatorów nie było, także ja je tutaj dodatkowo oczywiście założyłem. Zasilacz Gigabyte 850 W, 80 plus Gold. Wysoka sprawność energetyczna tego zasilacza oraz wsparcie dla najnowszych kart graficznych z wtyczką 12 V High Power. Pamięć RAM G-Skill S5 DDR5. Tutaj zastosowałem dwie szesnastki 6000 MHz o opóźnieniach CL36. Łącznie mamy 32 GB szybkich modułów DDR5 zapewniających stabilność i wysoką wydajność tego sprzętu. Procesor Intel i5 14600K na podstawce LGA 1700. Jest to 14-rdzeniowy procesor z odblokowanym mnożnikiem, idealny do gamingu i pracy kreatywnej. Maksymalna częstotliwość pracy sięga aż 5,3 GHz w turbo, a maksymalna moc to aż 180 W.
Karta graficzna Gigabyte RTX 4070 Ti Super, a pełna jej nazwa to WindForce Max OC 16 GB. Potężna karta z nową generacją rdzeni RT i DLSS 3, oferująca wysoką wydajność w grach. Obudowa, która trzyma wszystkie podzespoły w kupie, to Thermaltake View 270 TG MIDI Tower w kolorze czarnym. Jest to elegancka, nowoczesna obudowa z przeszklonym panelem przednim i bocznym, oferująca ładny wygląd, dobry przepływ powietrza i praktyczne rozwiązania, takie jak dużo miejsca na układanie kabli i swobodny montaż chłodzenia wodnego. No i w komplecie mamy tutaj także system operacyjny Windows 11. To najnowsza wersja systemu operacyjnego Microsoftu zoptymalizowana pod kątem wydajności i kompatybilności. Mamy tutaj już ten komfort, że nie będziemy instalować dziesiątki, a za chwilę znowuż jedenastkę, ponieważ wsparcie Windowsa 10 kończy się właśnie pod koniec tego roku. Cena całkowita tego zestawu na chwilę obecną wynosi dokładnie 9025 zł. Pod filmem będziecie mieć podlinkowane wszystkie podzespoły, jakie tutaj wymieniłem. Przechodząc do testów, komputer sprawdziłem w kilku popularnych benchmarkach. Pierwszy z nich to Heaven Benchmark. Ustawienia wysokie w rozdziałce Full HD. Mamy tutaj 559 FPS-ów. W aplikacji 3D Mark ustawienia Ultra 4K mamy tutaj 55 FPS-ów, natomiast jeżeli zmniejszymy tą rozdziałkę do 1080 pikseli, czyli Full HD, na Ultra wyciągniemy 160 FPS-ów. To bardzo dobre wyniki, które pokazują, że zestaw bez problemu radzi sobie zarówno w rozdzielczości Full HD, jak i 4K. A jak komputer sprawdza się w realnych zastosowaniach, czyli w grach? Oto wyniki testów w pięciu popularnych tytułach. Pierwszym z nich to Cyberpunk 2077, ustawienia Ultra z włączonym ray tracingiem i DLSS na auto. Rozdziałka Full HD, mamy tutaj 105 FPS-ów bez problemu. Call of Duty Warzone, ustawienia Ultra, rozdziałka Full HD 180 FPS-ów. Red Dead Redemption 2, ustawienia Ultra, na rozdziałce Full HD 120 FPS-ów. Gra Forza Horizon 5, ustawienia Ultra, Full HD 150 FPS-ów oraz Baldur's Gate 3, ustawienia Ultra, Full HD 130 FPS-ów. Jak widać, zestaw radzi sobie znakomicie we wszystkich współczesnych grach, zapewniając wysoką płynność obrazu nawet na najwyższych ustawieniach. Kwestia temperatur to również istotny aspekt przy wyborze odpowiednich podzespołów, takich jak wydajne chłodzenie wodne, ponieważ mamy tutaj mocny, odblokowany procesor, który kręci się do 5,3 GHz w turbo i potrafi generować naprawdę wysokie temperatury.
A oto wyniki podczas maksymalnego obciążenia komputera. Procesor osiąga 86 stopni maksymalnej temperatury, natomiast karta graficzna 66 stopni przy maksymalnym obciążeniu. Dzięki chłodzeniu wodnemu temperatury w tym zestawie utrzymują się w bezpiecznych granicach. W BIOSie zwiększyłem obroty pompy wody, gdyż standardowo fabrycznie w BIOSie pompa jest ustawiona na wolne obroty, czyli tak zwaną opcję silent. I przy tej opcji, przy tych obrotach pompy wody procesor osiągał 95 do 100 stopni Celsjusza. No i po moich zmianach procesor zaczął osiągać maksymalnie 86 stopni Celsjusza, a tam zmieniłem z opcji Silent na opcję Normal, czyli już ta pompa wody miała troszeczkę wyższe obroty, dzięki temu po prostu sprawniej przypompowywała to ciepłe powietrze, ciepłą wodę znaczy się, na chłodnicę, wodę czy ciecz po prostu. Podczas pracy w trybie bezczynności temperatury podzespołów utrzymują się na znacznie niższym poziomie, ponieważ procesor osiąga od 35 do 40 stopni Celsjusza przy takiej normalnej pracy, natomiast karta graficzna od 30 do 35 stopni Celsjusza. Dzięki efektywnemu chłodzeniu temperatury w codziennym takim użytkowaniu nie przekraczają tutaj 40 stopni Celsjusza, a więc cały zestaw chodzi nam bardzo cichutko. Nie można pominąć estetyki zestawu. Komputer został zamknięty w Thermaltake View 270 TG, czyli przeszklonej stylowej obudowie z dużą przestrzenią na odpowiedni przepływ powietrza. Dzięki ARGB zarówno na chłodzeniu wodnym, jak i wentylatorach całość prezentuje się bardzo efektownie, szczególnie w ciemnym pokoju. Podsumowując, ten zestaw to bardzo mocna propozycja dla wymagających graczy i użytkowników kreatywnych. Intel i5 14600K oraz RTX 4070 Ti Super to idealne połączenie pod wydajność w grach i programach. Dodatkowe 32 GB RAMu, DDR5 oraz szybki dysk SSD o pojemności 2 TB zapewniają płynność działania całej jednostki. Wysoka jakość wykonania, estetyczny design i dobre temperatury sprawiają, że komputer jest nie tylko wydajny, ale też przyjemny w użytkowaniu. Teraz Wy możecie sobie zadać pytanie, no dobra, czy warto złożyć taki zestaw za około 9000 zł? Mój widz złożył sobie taki zestaw i w momencie, kiedy go dzisiaj ode mnie odbierał, był bardzo zachwycony.
Za około 9000 zł otrzymujemy zestaw gotowy na kilka lat bez potrzeby jego modernizacji. Jeśli chcecie wydać taką pulę pieniędzy i szukacie komputera do gier, streamowania i pracy twórczej, myślę, że to będzie świetny wybór dla Was. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym zestawie i czy macie jakieś do mnie dalsze pytania. Jeśli chcesz, abym i Tobie złożył taki fajny i podobny komputer, kontaktuj się ze mną w komentarzach, a najlepiej przez formularz kontaktowy, który znajdziesz na mojej stronie xdc.pl. Zachęcam także do wspierania mojego kanału na stronie Buy Coffee, na której możecie postawić mi kawę. Ponieważ nie jestem w żaden sposób sponsorowany przez sklepy i firmy, nie jestem w żaden sposób powiązany z żadnymi sponsorami, tak więc każdy najmniejszy donate z Waszej strony wesprze mój dalszy rozwój i utrzymanie lokalu, w którym to wszystko właśnie robię. Dziękuję z góry wszystkim za każde Wasze wsparcie. Pozdrawiam, do zobaczenia.